Siemanko, tutaj Kris K tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć i chcieliście Minecrafta, więc jest. Zaczynamy tryb osobowy, stwórz świat. Nazwiemy to po... kurde, początek przetrwanie, okej. Ciekawe, jaki nam się wygeneruje. W ogóle sorry za głos. Chory jestem. Ale nic nie poradzę, nie? Gdzie jesteśmy? Gdzie jesteśmy? Ho, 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 ho. A dobra, tutaj. Dobra, to zbieramy drewno. Drewno to podstawa w tej grze. Z niego nic nie zrobimy, a tu cały czas chapie. Plan na dziś to zrobić jakieś schronienie, ogolić owce, żeby było łóżko i przetrwać noc, nie? Mam nadzieję, że nie będzie tak trudno. Pukam w to drewno i co? I nic. Dobra. Widzimy się, jak pozbieram trochę więcej drewna, więc na razie cześć. Dobra, jestem już w innym miejscu. Patrzcie, kto tu jest. Owieczka. Pewnie da nam wełnę. No i słyszę tu troszkę, troszeczkę tylko zebrać. O, jabłuszka. Przydadzą się, bo przecież w końcu zginiemy bez jedzenia. Dobra. Co tutaj? Workbench? Czy crafting table? Co ja pierdolę. E, robimy sobie kill off. Musimy to pierwsze żelazo wykopać i tu pewnie będzie. Proszę, żeby tutaj tylko było. Muszę zresztą kamień. Ach, teraz trochę sfailowałem, bo mogłem zabrać to crafting table, ale... Ale to nic, to nic się nie stało. Muszę coś tu znaleźć. To chyba będzie nasze pierwsze schronienie nawet. Tu się ładnie wykopię. Później wyjdziemy dopiero tak naprawdę na górę. Zrobimy sobie, nie wiem, farmę. Tak, tak, farmę. Nie wiem, tam krowy jakieś. Chickeny. O, jak widzę, tutaj nie ma za dużo żelaza, a to szkoda. No szkoda, no ale trochę pójdziemy dalej. Może będzie.
Nie, nie ma chyba. O Boże. Znajdę to w końcu. Dobra, mniejsza. Odcinki z tej serii będą się pojawiły chyba co dwa dni. Tak podejrzewam, że następny będzie w niedzielę, ale wątpię. I pozdrowienia dla jednego kolesia, tylko nie pamiętam jego niku. Na pewno wiesz, o kogo chodzi. I tak. Yy, no, no gdzie jest to żelazo? Sam piach? Ja pierdolę. Dobra, mniejsza. E, czy ja... Znaczy, ja bym mógł nagrywać jeszcze z Fify, ale czy to by się przyjęło, to ja sam nawet nie wiem. Jedenastkę. Jak coś, to tam wiecie, łapkujcie i w ogóle. Będę widział. O, bruk trochę mam, dobra. W ogóle ogólnie za dużo nie grałem w Minecrafta. Minecraft to w ogóle taki rzecz nie dla mnie, tak naprawdę. Na początku zagramy sobie na Peaceful, nie? Później dopiero się rozbudujemy, wszystko będzie. No i nie znaleźliśmy, a owieczka jest, to chyba... Jednak chyba zabiję tę owieczkę. Tak, tak chyba będzie lepiej. Dobra, to zrobię tu mieczyk sobie. Chyba tak się robiło. Ej, wiecie, że nie pa... Aha, dobra, tak. Spoko. Dobra, zabiję tę owcę. Pech. Pech tak chciał. Jedno dostałem. Dawaj jeszcze jedno. Chyba dwie trzeba do łóżka, nie? No, do, mam nadzieję taką. Dobra. Jeszcze tu po, trochę tego drewna zrobię. Jeżeli ktoś by chciał ze mną nagrać na przykład odcinek czy coś takiego, zgodzę się chętnie, bo po prostu możemy na przykład Minecrafta nagrać na serwerze jakimś. Wiecie, mi to nie robi różnicy, a wy możecie, nie wiem, ze mną trochę się pobawić, pograć, pośmiać. Na przykład ten, w Lola też mogę z wami pograć. Mogę wam nawet dać link ten, jak to się nazywa, pod, w opisie filmu. Przepraszam za te i w ogóle, bo nie mam co powiedzieć. Ja po prostu nie mam kartki i muszę wszystko to z głowy wymyślić. Tak zresztą jak każdy, nie? Oj, kopiemy to. Dobra. Zaraz chyba chatkę zbuduję jakąś, bo... A tu daleko, daleko chyba jest jakaś plaża. A i właśnie i piszcie, czy mam grać na modach, czy nie, bo wiecie, ja bym tam mógł na modach zagrać, tylko czy wy chcecie. Bo Rei's Minimap to jest podstawa, bo inaczej to się zgubię. Chyba byście tego nie chcieli, nie? I błądzenie i na przykład szuka, szukanie swojej chatki. Przepraszam za te błędy, no ale co? O, każdemu się zdarza. Dobra.
Weźmiemy to. Crafting table i idziemy stąd. Idziemy do jakiejś plaży. Bo... O, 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 dobrze, dobrze, dobrze się składa. Akurat jest plaża. To sobie weźmiemy na szyby. Nawet pustynia tu jest. O mój Boże. To dobra, tutaj będziemy zbierać. Etyk trzeba będzie jeszcze zrobić. Ale laguje, hu, hu, hu. Dobra, już jest spoko. A w ogóle przez ten czas, co ja nie grałem, to tyle nowości doszło na tego Minecrafta, że to jest kit. Jakieś marchewki, jakieś ziemniaki, ja cię kręcę. W ogóle inny świat niż kiedyś, ale to nic. Wszystko da się jeszcze nauczyć, nie? Dobra. To gdzieś tu musiał się osiedlić, bo tam widzimy jakąś górę. O, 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 tam. I tam chyba pójdziemy, a w ogóle zobaczcie skina mojego. Fajny, nie? Zrobiłem go sobie tam. No poczekaj. O, ale góra. Ale, o, tam będzie moje pierwsze mieszkanie. Tam trzeba będzie się osiedlić. Dobra, to lecimy tam. A teraz czy pytanie, czy ja tu wejdę w ogóle? Oj, chyba nie wejdę, ale dobra, mniejsza. Nie, wejdę, chociaż wejdę, wejdę, wejdę. O, o, o. Czy to jest błąd gry, czy co? O, o. Jest noc. Ale to w sumie i tak jest, nie jest źle, bo grajmy na peaceful, to wiecie co. To mi tam mogą naskoczyć moby. O. Hm. Fajnie by tu było coś zbudować. Oj, spadłem. To jest jaskinia? Oho, ho. Nawet nietoperze są w Minecrafcie. O, ja cię kręcę. Tutaj będzie najlepsze. Dobra, wiecie co? Ja tu zrobię łóżko, łóżko, łóżko. Czyli jak to się łóżko robiło? Ja cię chrzanię. Tak? Nie. Tak.
Ej, no ja nie wiem, jak się łóżko robiło. Z dwu idę zobaczyć, jak się łóżko robiło. Siema, witam znowu. Po prostu taki fail, że to jest kit. Ja teraz owce znajdę. Ja cię chrzenię. Kur- Dobra. Poszukam jakąś. Jakaś przepaść, ja cię kraję. Dobra. Tutaj wejdę. Właśnie tych dźwięków z gry i możecie pisać, czy dźwięki z gry mają być, czy, czy wolicie jakiś, żebym jakąś nutę dał. Wiecie, mi to nie robi różnicy, a wam się będzie lepiej oglądało. Dobra. Muszę jedną owieczkę zabić. Bo wiecie, jakbym miał y, żelazo, to bym zrobił nożyczki, ale... A czemu, czemu one tak w grupie są? Ale dobra. Dobra, idę tam szybko do crafting table i zakończymy ten odcinek spaniem. Żebym tylko tu nie spadł, bo tutaj jest przepaść jakaś. Dobra. To robię łóżeczko. Tak, tak. Możecie się śmiać w komentarzach, że nie umiem łóżka zrobić. To, to już nie moja wina jest. Łóżko. Dobra. Pyk. Dobra. Ja dziękuję wam za odcinek. Jeżeli wam się podobało, łapka w górę. Mile widziana. To był Kris K tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Nara!